Siema, siema. Ja zarąbiste i pierwszy typ już zginął ode mnie oczywiście. Co? Jeszcze. Jestem tu hardcorem, mam żelazną kratę prot 1. I drugi typ za chwilę będzie mój. Już do niego idę. O, ucieka mi, fajnie. Fajnie, o, jestem i drugi typ już mój jest. Poleciał, narka, pewnie lognie. Nie lognął? Nie lognął, fajnie, dostałem kasę. Okej, 2 kile. Siema, siema. 2 kile już mam. Fuck, lag, lag. Nie! Nie gada, a, dobra. Ale lagi, ja. Nie, no nie da, okej, okej, udlakal. Ja już nie mam lagów. Dobra. Okej. Kolejny typo już jest mój. Już deda ma, już deda. Dzięki. Dzięki. O kurde, typo! Typo, strefa! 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 Deda! Jest dedał! Dedał! Dobra, ja sobie zjem refila, bo mam 3. Jaki ja mam double killa? Ale ja cisnę. Ale ja prokokszę, jedyny mam 4 kile. Mam quadra killa, nie? Czy jak to się mówi? Typo, typo, deda, deda, deda. Zdedał, nara. 5 kili, siema, siema. Ale jak ja kokszę. Co, co? Tak? Nie. Nie, jak... No. Tak. Spoko. Kolejny typ już mój jest chyba. Chyba, że będzie... Okej, kolejny typ już jest mój. Nara, nara, nara. Okej, siema, siema. Pojedynek. Robimy pojedynek. Jak to mam ci nie klepać?
To jest nie fair, no. Dobra, dobra. Wiesz, że zarobiłem więcej kasy niż ty przez jedną wygraną za. Nara. Byłem WitoS.